Witam, dzień dobry moi drodzy. Robimy przekaz roczny, horoskop roczny dla panny. No i zobaczymy. Oj, muszę ściągę wziąć, słuchajcie, chwilunia, żebym nie zapomniała. Bo robimy tak. Energię ogólną, co przyjdzie w miłości, co powinniście w sobie zmienić i rada będzie. I będzie karta wyrocznia na kolejny rok. Ale to tak naprawdę na jakim etapie w życiu jesteście. Zaraz zobaczymy. Energię dla panny. Ja nie biorę tego rozkładu, bo sobie zrobię, wiecie, swój własny, no bo ja też panna jestem. Aczkolwiek trochę się zawsze boję, bo mi się <laughs> sprawdza i wiecie co, jak mam taki bylejaki ten rok, to jest najgorsze. Jak zobaczę, że jest na przykład taki bylejaki, nie? Nic się takiego szczególnego nie dzieje, to tak sobie potem myślę, Boże, no to ten rok taki będzie bez wrażeń. No zobaczmy. Panna kolejny rok. Co dla panny w kolejnym roku? Jaka energia główna tutaj będzie? Energie główne, może w ten sposób. Co w miłości ważnego? Co powinniście zmienić w sobie? I karty rady. Tutaj zrobimy jeszcze rady na kolejny rok. I robimy miesiąc po miesiącu. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. No i sprawdzamy te energie główne, jakie będą. U, kurcze. Niektórzy będą mieli bardzo duże zawirowania, tak naprawdę miłosne, w szczególności jeżeli jesteście w dłuższej relacji. Natomiast również karty pokazują, że możecie spotkać osobę tak naprawdę do miłości, do relacji. Natomiast karty na pewno pokazują, że tutaj pewne sprawy najpierw trzeba uporządkować, żeby tutaj w tej relacji wszystko było tak jak trzeba. Niektórzy, którzy tutaj tak naprawdę możecie wchodzić we współpracę, tak? Może być tak, że rozpoczynacie nową współpracę. Dlaczego? Dlatego, że nie podobają Wam się te pieniądze, które zarabiacie. Nawet nie chodzi o zmiany jakiekolwiek, tylko bardziej tu jest sytuacja finansowa i karty pokazują również <clears throat> taką sytuację, że chcecie Chcecie, żeby się w końcu coś zmieniło na lepsze, jeżeli chodzi o finanse. Niektórzy naprawdę tutaj w relacjach stałych mogą być jakieś zawirowania, w szczególności na przykład też mogą te zawirowania dotyczyć spraw spadkowych. Też tu pokazują się nam jakieś finanse. <clears throat> Przepraszam. No zobaczmy, co w miłości. Niektórzy będą się żegnać, niektórzy się będą rozstawać. Niektórzy najpierw się rozstaną na chwilę, a potem się zorientują tak naprawdę, że nie ma o co walczyć. Przeanalizujemy te karty później. Słuchajcie, teraz zrobimy po kolei wszystkie miesiące. Zobaczymy, co tu się pokaże nam. Jeżeli macie lekką, swobodną relację, no to muszę powiedzieć, że na pewno ją zamkniecie w kwietniu, tak? Bo tu karty pokazują. Ktoś powraca, ktoś odchodzi. Potem karty... I tu jest tak, zamykanie tej relacji, może ktoś zamknie tą relację bezpowrotnie, ale potem tutaj karty pokazują, że w maju za to jesteście bardzo szczęśliwi i zadowoleni z tego, gdzie jesteście i co macie. Styczeń pokazują karty, że będziecie stawiać jakieś warunki na swoim, że nie będziecie gadać, nie będziecie jęczeć, tylko powiecie raz, a bardzo konkretnie i wyraźnie. Luty pokazuje się, że macie moc i siłę w ogóle w taką, którą wyciągnęliście ze stycznia, tak? W marcu pokazuje nam się tutaj, ktoś powraca, ktoś próbuje odchodzić, nie wiem. Jest sytuacja tak naprawdę zamknięcia jakichś poważnych spraw, moim zdaniem. Jeżeli tu chodzi o relacje, no to będziecie się rozstawać, tak? Jeżeli nikogo nie macie, no to bardzo dobrze. Jeżeli nie macie, jesteście singlem, to karty pokazują, że pojawi się ktoś tutaj w styczniu, w lutym tak byle jak, w marcu ta osoba stwierdzicie, że nie rokuje, nie ma tu właściwie ani planów, ani jakiejś inwencji twórczej, jeżeli chodzi o tą osobę. W kwietniu będzie zamykanie tego etapu lub ta osoba po prostu powie Wam w twarz, moim zdaniem, że ja już nie chcę się z Tobą spotykać. W czerwcu czekacie na coś z cierpliwością, aż przypłynie jakiś okręt, ale karty pokazują, że możecie, bo tutaj w maju macie wielką stabilizację i bardzo fajne karty są tutaj. No nie wiem, jeżeli będziecie sprzedawać jakieś mieszkania, działki czy coś w tym stylu, może być tak, że w czerwcu czekacie na pieniądze, ale karty maj i czerwiec, one tutaj wskazują na taką fajną stabilizację moim zdaniem, mimo że jest oczekiwanie, ale tu jest karty pokazują cierpliwie sobie stoję, czekam sobie na to, co ma przyjść do mnie, tak? Dlaczego w styczniu? O, tutaj kurczę.
Może być tak, że słuchajcie, jeżeli jesteście w relacji, no to karty pokazują, że może być jakaś relacja trójkowa, może być tak, że spotykacie kogoś innego w życiu, może ta wasza osoba spotka kogoś innego w życiu, ale to już się moim zdaniem są historie ciągnące od grudnia na pewno i tutaj karty pokazują, że stawiacie na siebie, stawiacie jakieś warunki. Dlaczego? Dlatego, że albo wóz, albo przewóz, dosłownie w ten sposób. Nie wiem, chcielibyście też świętować w życiu tak naprawdę, ale są tutaj jakieś braki. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji trudniejszej, no to karty pokazują, że wy chcecie świętować, a tu są po prostu braki, dlatego w styczniu być może postawicie jakieś warunki. Teraz tak, w lutym macie moc, siłę i odwagę. W ogóle wzięliście się moim zdaniem jakoś tak w styczniu bardzo w garść. W ogóle wzięliście się za jakieś pewne rzeczy, które były wcześniej dla was trudniejsze. No, tu zaznaczacie granice, idziecie po spełnienie, coś zaczyna rokować w waszym życiu. No, moi drodzy, tu może się dla singli pojawić w styczniu jakaś osoba. W lutym jesteście mega zadowoleni, tutaj macie bardzo dobrą energetykę, idziecie po spełnienie, coś zaczyna dobrze rokować właśnie, ale też karty pokazują, że to, wiecie co, tu wy wszędzie w tym pierwszym półroczu będziecie stawiać też jakieś granice. Będziecie też mieć jakieś oczekiwania, moi drodzy. Jeżeli ktoś się pojawił w styczniu w waszym życiu, no to tu może się okazać w marcu, że ta osoba dla was nie rokuje. Dlatego, że macie jakieś podejrzenia do tej osoby. Są tutaj jakieś tajemnice, a może to relacja w tajemnicy. Coś tu jest na rzeczy. W kwietniu zostaje to zamknięte definitywnie. Dlaczego? No bo coś czuliśmy, coś tutaj. To jest tak, definitywnie zostaje zamknięte jakieś uczucie. Jeżeli ktoś się w styczniu pojawił w waszym życiu, jeżeli jesteście singlem, to w kwietniu to zamykacie, bo nie wiadomo, co nas łączy, bo właściwie to jesteśmy na odległość, ale no niby to było zauroczenie, bo tu chyba jakiejś wielkiej miłości nie widać. I teraz co? Nie mogę wam powiedzieć, że tutaj te pierwsze 4 miesiące to są takie bardziej relacyjne, że tutaj zaprowadzacie jakieś porządki. Jeżeli jesteście w relacji, no to karty mówią, że może być taka sytuacja, co dla niektórych, to jest taka sytuacja, że zamkniecie swoją relację przez wzgląd na to, że pojawi się ktoś nowy, czy nowa osoba. Ale wydaje mi się, że tutaj karty mówią o tym, że to jest bardzo takie niestabilne. Dla tej osoby możecie zamknąć swoją relację, o ile w styczniu weszliście w tą znajomość, w tą relację, o ile tu jest trójkąt, tak? Tak może być. Czerwiec macie bardzo taki, maj i czerwiec macie taki bardzo solidny. Jeżeli macie jakieś kupna sprzedaże domów, działek, słuchajcie, no to tu karty pokazują, że dom, że rodzina jest szczęśliwa, że dużo się dzieje w ogóle w rodzinie, bo tu była propozycja, jakieś dokumenty, załatwianie jakichś papierów, moim zdaniem dokumentów. Dużo się dzieje, ale musi się dziać w maju.
Dlatego, że to jest karta brama, która mówi o tym, że to wszystko się musi wydarzyć, żeby się sytuacja wyklarowała. Jeżeli macie jakieś kupno, sprzedaże działek, domów, mieszkań, no to karty pokazują, że tu powinniście być zadowoleni. Bardzo możliwe, że coś kupicie albo coś sprzedacie. W ogóle dużo radości jest tutaj pokazanej. W czerwcu. Jeżeli macie tutaj jakąś nową relację i starą zamykacie dla nowej, no to karty pokazują, że też dostajecie jakąś fajną propozycję w czerwcu od tej osoby. Ale czekacie jeszcze na coś. Nie wiem, mam wrażenie, że macie zaplanowany jakiś wyjazd, jakiś wylot gdzieś. Nie wiem, czekacie. Na pewno karty pokazują, że czekacie też na pieniądze. Być może tutaj dopiero jakieś pieniądze, jakieś zaliczki wpłyną, coś takiego. Kupno, sprzedaż się pokazuje tych nieruchomości bardzo u Was. Myślę, że generalnie korzystnie tutaj sprzedacie, bo pokazujecie się tak jakby na szczycie, jesteście szczęśliwi, jesteście bardzo zadowoleni z tego powodu, ale jakby czekacie. Moim zdaniem albo na rozwój wydarzeń z tą osobą, z którą się tutaj, nie wiem, zaprzyjaźniliście bardzo, albo tak naprawdę tutaj chodzi o jakieś finanse, o jakieś pieniądze, które mają do Was przyjść. Zobaczymy lipiec. Oj, w grudniu w przyszłym roku wy macie bajkę. Jesteście szczęśliwi. O, powiem Wam szczerze, macie takie tutaj poważne rzeczy dosyć, jeżeli chodzi o kolejny rok. Lipiec pokazuje się, że jestem zapracowany, jestem zapracowana. Nie mam tutaj takiego jakiegoś szczęśliwej relacji, która się za Wami ciągnie. To muszę Wam powiedzieć, że tu jest coś nie na rzeczy, że ta relacja, w którą weszliście i tak dalej, być może ona była zbyt swobodna. Tu karty mówią o tym, że ktoś chce zatrzymać kogoś, ale jest czekanie z cierpliwością. Tutaj te karty w lipcu pokazuje, że zajmujecie się bardzo intensywnie finansami, sprawami w ogóle finansowymi. Dlaczego? Bo jest równowaga. Jeżeli odeszliście od jakiejś relacji, od jakiegoś związku, to karty pokazują, że ja muszę zarobić, ja muszę mieć. Wiecie co, tak jakby chodziło o wystrój mieszkania. Jakieś sprawy na pewno finansowe znowu tu się pokazują. Bardzo finansowo tu w ogóle u Was jest. Natomiast bardzo intensywnie pracujecie, chcecie skończyć być może jakiś projekt, coś ukończyć. Zależy Wam na równowadze też tutaj finansowej moim zdaniem. Dlaczego? Dlatego, że odeszliście od czegoś. Musicie sobie poradzić. Teraz w lipcu się pokazuje, że tak jakby, no lipiec wakacyjny miesiąc, ale tu karty pokazują, że Wy będziecie intensywnie pracować. W sierpniu macie jakąś poważną rozmowę. <clears throat> O nowe początki. Może z tą osobą tak naprawdę, z którą tutaj się zapoznaliście, tak? No tutaj karty mówią o tym, że bardzo poważna rozmowa. Chcielibyście, żeby tu się coś wyklarowało, natomiast w sierpniu raczej karty pokazują, że my się za bardzo różnimy, my jesteśmy tak bardzo różni, że to chyba nie ma sensu tego ciągnąć. We wrześniu osądzacie jakieś sytuacje. Mimo że ktoś wychodzi do Was z propozycją uczuć, wy tutaj tą osobę osądzacie moim zdaniem. Mimo że ktoś wychodzi do Was z propozycją uczuć, wy tego nie chcecie. Wy karty pokazujecie, że nie czujecie takiej jakiejś szczerości, miłości, czegoś takiego z drugiej strony. I karty mówią, że najprawdopodobniej pożegnacie się tutaj z jakąś osobą, z którą się spotykaliście. No i co? Październik w ciężkości. Ale wy macie swoją mądrość. Słuchajcie, i wy sobie poradzicie. Dlaczego w ciężkości? Dlaczego w ciężkości? Bo nie tędy droga, bo nie byłoby z tego relacji, moim zdaniem. Ale co jest w tym wszystkim najlepsze? To to, że w listopadzie poznajecie kogoś. Nagle, niespodziewanie. Tyle wam powiem. To nie jest tak, że mieliście kogoś na oku. Przypadkowo spotykacie kogoś. Tak mi karty pokazują. Tutaj ta osoba była taka niestabilna, wiecie? Ta, którą od stycznia moim zdaniem się tutaj sytuacja ciągnie. Tylko że wy się zajmujecie też swoimi sprawami bardzo. Jakby jesteście tacy bardzo dojrzali, jeżeli chodzi o życiowe sytuacje, więc wy bardzo dużo zajmujecie się swoimi sprawami. Nie jesteście taką osobą, że od razu byście kogoś usidlili czy coś w tym stylu. Nie. Ale ta osoba zbyt mało się chyba stara, bo tu karty pokazują, że jesteśmy bardzo różni. Dochodzi do jakiejś właśnie rozmowy w sierpniu. Wrzesień osądzacie tą osobę. Październik pokazuje się, że niesiecie, jest wam ciężko, jest wam trudno, być może dlatego, że miesiąc wcześniej osądziliście kogoś w jakiś sposób tutaj. Jest ciężkość, ale w listopadzie, słuchajcie, wy macie nową znajomość. No. Zjawi się tu ktoś, nie wiadomo skąd. Wy nie widzieliście tej osoby, moim zdaniem, ale ona was obserwowała. Ta osoba was obserwowała, bo karty pokazują, że ona czekała. Tak? Rozmarzała się trochę na wasz temat. To jest ktoś z otoczenia. Może znaliście tą osobę, ale w życiu byście jej nie wzięli pod uwagę. Wchodzicie w tą znajomość. Tutaj jest normalnie, ta osoba ma zielone światło i ona zaczyna działać od razu. I wam powiem szczerze, w grudniu wy jesteście zadowoleni, spełnieni. Mimo że macie takie różne emocje w tym roku, to karty pokazują, że przyszły grudzień będzie mega. Dlaczego? Dlatego, że wy tutaj jesteście naprawdę szczęśliwi. Tu się pokazuje szczęście, dom, rodzina. Dlaczego? Bo potrafiliście podjąć konkretne decyzje w tym całym roku. Bo potrafiliście przejrzeć na oczy wtedy, kiedy było trzeba przejrzeć na oczy <clears throat> i potrafiliście dokonać tej sprawiedliwości. Czyli wiele rzeczy odejdzie, tak naprawdę będziecie porządkować to swoje życie.
Jeżeli mieliście z kimś związek, może być tak, że kogoś zostawicie dla innej relacji, dla innej znajomości. I to nie to, że będziecie mieli wielkie marzenia tutaj o nie wiadomo czym z tą osobą, ale karty pokazują, że ta osoba będzie w waszym życiu. Natomiast no tu lato pokazuje, że no nie chcecie już dalej iść, bo jesteśmy bardzo różni, bo tu nie ma nic nowego. Jakaś poważna rozmowa będzie, a miesiąc później osądzicie tą osobę, chociaż ona będzie próbowała, ona będzie się starała, to tak jakbyście czuli. No wiecie, tu ja nie widzę wielkiej miłości, tak? Tu mogą być zawirowania, te karty pokazują ogólne, że może być taka sytuacja, że się życie odmienia dla par jak najbardziej, tak? No i co? Grudzień rewelacyjny. To jest takie dla mnie, wiecie co, w ogóle u panny podsumowanie roku. I teraz co? W grudniu w ogóle, jeżeli rozpoczęliście jakieś nowe projekty, to karty, tutaj w szczególności w lipcu, intensywnie pracujecie nad czymś, to karty mówią, że jeżeli wy rozpoczęliście w lipcu intensywną pracę nad czymś, to karty mówią, że w grudniu to wy już jesteście ustawieni. <laughs> Tu naprawdę jest szczęście z tego, co uzyskaliście, z tego, co zarobiliście, naprawdę jesteście bardzo zadowoleni. No i co? <clears throat> Jeżeli chodzi o tą miłość, to tu się pokazuje właśnie klęska i porażka, tak? Że jest jakby jakaś przegrana, być może wchodzicie w nową relację, która się nie udaje, ale wy się tutaj zaraz szybko podnosicie jakby z kolan. Aczkolwiek te karty tutaj nie pokazują, że wy byście jakoś straszliwie cierpieli, po prostu pozwoliliście tej osobie być w waszym życiu i tak po prostu nie wiązaliście też Bóg wie jakich planów. Bardziej dla was jest ważna jakby stabilizacja, jakieś konkrety w życiu. Miłość też jest ważna, ale to nie jest tak, że ktoś się pojawia w waszym życiu i wy zaraz nie wiadomo co. Co powinniście zmienić w sobie? Zobaczmy. Wy się pokazujecie w karcie osoby, która dąży zawsze do celu, która wyznacza sobie cele. A tutaj karty mówią, że jeżeli ty nie możesz, nie masz wpływu na jakieś sytuacje, to żeby się tak naprawdę tym nie denerwować, że nie mogę iść dalej, że nie mogę kontynuować, że nie mogę tego zrobić, że coś się dzieje, że ja nie mogę, tak, być w tym miejscu, gdzie ja chcę. Tu karty raczej pokazują, żeby przyjrzeć się przeszłości. Nie wiem, dlaczego te karty pokazują. Że może za bardzo jesteście nastawieni na jakieś swoje własne cele życiowe. Pokazujecie się jako osoba bardzo, bardzo, bardzo ogarnięta. W ogóle taka, która jak zaczyna, to zawsze kończy. Natomiast tutaj karty mówią, że denerwujesz się, bo nie możesz czegoś, bo coś się może nie udaje, I tak naprawdę tak jakby te karty mówią o tym, że powinniście spojrzeć w przeszłość i troszeczkę przeanalizować, jakie działania do czego Was doprowadziły. Tam znajdziecie jakby klucz, tak? Do tego, co można by było zmienić z negatywu na przykład na pozytyw, tak? Jaka rada na kolejny rok dla Was? Żebyście podejmowali konkretne decyzje, <clears throat> w szczególności jeżeli chodzi o jakiś rozwój. Bo działanie to wy macie w sobie mega, natomiast karty mówią, że jak przyjdzie szansa jakaś, żeby korzystać w ogóle też z szans. Nie wydaje mi się, żebyście nie byli osobą, która sobie nie radzi w jakiś sposób z jakimiś szansami. Ale karty tutaj pokazują, że żebyście tak jakby byli czujni, żeby czegoś nie przegapić, bo karty pokazują, że tak przyjdzie do ciebie szansa i trzeba będzie szybko zdecydować, a ty będziesz trochę gdzie indziej myślami, tak? Bo tu się pokazuje osoba, która może medytować, która może mieć swoją wizję świata i w ogóle i tak dalej. I teraz przychodzi do ciebie ta realnie dobra szansa, a ty nie umiesz podjąć decyzji, nie umiesz tego zrobić, bo nie wiem, ten świat duchowy na przykład jest dla ciebie ważniejszy, albo twój rozwój jest dla ciebie ważniejszy. No takie szanse, jak tutaj karty pokazują, to nie zdarzają się tak często. One zdarzają się nam tylko raz na jakiś czas, więc jakby karty radzą, żeby nie przegapić jakiejś szansy. Jaka karta wyrocznia dla Was, na jakim etapie podróży przez życie jesteście? Panienka. Panienka. Na jakim etapie podróży przez życie jesteście? Szczegóły i szczególiki. No to czytamy. Jak zanudzam, to przewincie albo coś tam, wiecie, jak się da. Najpotężniejsze wzory tworzone są z najdrobniejszych szczegółów. Bądź uważny. No właśnie ta karta rada też mówi o tym, żebyście czegoś nie przeoczyli. Nadszedł czas, by czytać wszystko, co napisane jest drobnym drukiem i dotyczy to wszystkich aspektów życia. Wypatruj detali, a ogólny zarys zostaw na inną okazję. Kiedy ta karta pojawia się w odczycie, to znak, by dopracować projekt, wykonać drobne, lecz znaczące gesty lub wnieść indywidualne podejście do sprawy. Pamiętaj, że to, co musisz wiedzieć, ukryte jest w szczegółach. Jeżeli przystępujesz do jakiejkolwiek umowy, przyjrzyj się jej wcześniej. Potem może być już za późno. Jasność i przejrzystość są kluczowe. Możesz wiele zrozumieć, obserwując drobne gesty, spontaniczne uwagi i ulotne grymasy, które pokazują większy obraz.
Tyle dla panienki. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do usłyszenia.